Czy myślałeś nad tym kiedyś, dlaczego Skalmar ze SpongeBoba nie może sobie znaleźć dziewczyny? Wiemy, że nieraz on mówi o sobie, że czuje się po prostu niekochany, więc być może problem w jego życiu nie należy na tym, że brak mu spokoju, tylko na braku miłości. Dziś przeanalizujemy sobie, dlaczego Skalmar jest sam. Zacznijmy od Skalmiry, czyli z sympatii Skalmara. Pojawia się ona tylko raz i jedynie wraz z Skalmarem poszła na małe rendezvous i widać, że wprost była tam jakaś taka chemia. Skalmar widać, że był bardziej zainteresowany nią niż ona nim. Starał się wręcz wyjść jak najlepiej, ale z czego co widać nie zostali na dłużej. Być może było tak, że Skalmira jako kobieta nie powiedziała mu wprost, co czuje do Skalmara. Oczekiwała, że ten oj ironio sam się domyśli. Ale to tak samo jak z szukaniem przestępcy. Jeżeli ofiara nie zgłosi tego na policję, policja nie ma jak go znaleźć. Więc zawsze jak coś się stanie złego, zgłaszacie to na policję. Gdyż to nie chodzi o to, że wy się czujecie źle z tym, tylko chodzi o to, że ta osoba, która was skrzywdziła, może kogoś jeszcze skrzywdzić. Ale wracając do Skalmara i Skalmiry. Ich związek był naprawdę uroczy. Pasowali do siebie i wiadomo, kobieta chce mężczyzny, a nie Skalmara, który pracuje na kasie z depresją. To mężczyzna powinien być tym twardym w związku i być może gdyby Skalmar był choć trochę bardziej pewny siebie, by coś z tego wyszło. Nie znaczy, że od razu muszą mieć dzieci, ale wyobraźcie sobie to. Skalmar się zakochuje, wyjeżdża, znajduje sobie dobrą pracę, ma rodzinę, dzieci i spełnia się przez to, że przekazuje swoje wartości dzieciom. Nauczy ich jego pasji, jego marzeń i być może dzięki temu wyjdzie on z depresji. Ale o jego problemach psychicznych jeszcze sobie pogadamy. Warto w sumie, że SpongeBob też miał związek i pomimo iż Sandy, no to po prostu jest wiewiórka, to ich miłość, relacja mogła być naprawdę czymś ciekawym. Ale też mało osób wie, że SpongeBob był w związku z Patrykiem jako mąż i żona i razem wychowywali małże. I tak na koniec, jak poderwać dziewczynę. Nie podrywajcie jej, nie starajcie się o dziewczynę, zainwestujcie w samych siebie, bądź jak najlepszą wersją samego siebie. Niech dziewczyna będzie miłym dodatkiem do życia. Jeżeli będzie inaczej, to skończysz jak Tom i Jerry. A ja chcę, abyśmy stworzyli razem jeszcze wiele ciekawych materiałów. Dzięki za oglądanie, elo elo.
All the pain.